Dzień dobry Państwu. E, obiecałem Wam odcinek z dywizji w ten weekend, ale będzie coś ciekawszego. To, co tu widzicie, to są moje formy. Po prawej grałem Liverpoolem, a po lewej składem Francji grał obecny mistrz Polski w Pro Evolution Soccer Nieświec. Ym, gr- gramy sobie pojedynki klanowe i akurat ja trafiłem na Nieświeca w losowaniu, więc stwierdziłem, że wam to nagram. E, gramy dwóch wygranych, więc czy będą trzy spotkania, czy już w dwóch się wyjaśni, e, kto przeszedł dalej, to zobaczycie sami, ja nie będę niczego tutaj spoilerował. Chcę, żebyście zobaczyli, jakimi gramy ustawieniami, tutaj z jakimi formami ja musiałem się mierzyć, bo nie wiadomo, jak to było u Nieświeca. Wrzuciłem jakąś muzę w tle, bo e, zapomniałem, że ja tu mikrofon miałem włączony podczas nagrywania i sobie oglądałem, bo ja często tak robię, że jak gram, to sobie tu obok na laptopie oglądam, na przykład właśnie sobie patrzyłem tam na odcinek mojego brata i, i wiecie, i po prostu nie chcę, żeby to było słychać, dlatego e, przeanalizujemy sobie ten meczyk e, i takie trzy analizy zrobię. Na ten weekend wam e, tą pokażę, w przyszłym tygodniu kolejne spotkanie i pytanie, czy się pojawi trzecie. To już zobaczycie sami, jak się te mecze potoczyły. Mm. Tak więc, no Francja, która jest w teorii najlepsza, moim zdaniem dwa, dwa, dwie drużyny, które są najlepsze w tej grze, to Francja właśnie i Liverpool, ale to zależy, jak to, jak kto gra. Proszę się nie martwić tutaj jakby, chociaż nie, wydaje mi się, że to będzie ok, bo nawet na, na ekranie mi troszkę tnie. No Nieświec to już zaczną mnie cisnąć na początku, ale yy, ja, ja będę mówił, jak coś będzie takiego wartego uwagi tutaj, o, tutaj na przykład Mane wychodził i tu Nieświec moim zdaniem trochę zmaścił tym obrońcą na dole, e, u góry, miał dojść do Mane. No i tu już miałem pierwszą okazję, trafiłem w słupek, niestety yy, to był dobry strzał, po prostu lekko chybiłem, yy, no ale to się zdarza, nie? Yy, tutaj musiałem sobie, aha, tu musiałem sobie telewizor wyłączyć i włączyć, bo czasem mam tak, bardzo rzadko, ale czasami się zdarza, że tak, że, że strasznie mi tnie obraz po prostu, jak włączę telewizor. Po prostu miałem w tym momencie tak, więc od razu, od razu to zrobiłem, no i jedziemy dalej. Eee, jest tu parę takich rzeczy w tych, w tych, w tych meczach, które chciałbym wam pokazać i to wam będę mówił na bieżąco. Tutaj ok, wszystko. Tu wiedziałem, że zagra na dół, ale nie zdążyłem. Widzieliście, że w ostatniej chwili się z zawodnikiem tak ruszyłem. Tutaj wiedziałem, że pójdzie piłka, o właśnie, widzieliście? Już tam poszedłem, moja ulubiona animacja, ale tym razem się przydała. No i udało się piłkę, piłkę zabrać. Znaczy wiedziałem, nie mogę mówić, że wiedziałem, przypuszczałem, tak? Przypuszczałem, że tak może, że tak może Nieświeco zagrać. No i teraz idzie kontra na przykład i tutaj nie ma nigdzie zagrać jak do środka, dlatego widzicie, ja już w ciemno pobiegłem tam Van Dijkiem, ale minąłem się z piłką niestety. No tutaj wiedziałem, że pójdzie one two, więc, więc się ustawiłem Matipem tak, żeby mieć napastnika za obrońcami, yy, Boże, napastnika, napastnika za plecami, nie za obrońcami. To jest bardzo istotne, jeżeli widzicie, że ktoś gra, gra wam one two, tutaj yy, Super cancel jest kluczowy, żeby szybko się z, tej, z tego toru, o widzicie? I ja się ustawiam znowu przed Pogbą, jakby on chciał tam zagrać. Bo nawet jak mu puści piłkę za plecy, tutaj ładnie próbował mnie podejść skubaniec, e, nawet jak mu, mi puści piłkę za plecy, to wtedy ja mam obrońcę za pleca, yy, znaczy za plecy, no tak, no chodź, wiecie o co chodzi, na L jeden trójkąt. To ja mam yy, napastnika za plecami i nieważne jak o szybki jest, ja go po prostu zostawię. Tutaj wiedziałem, że zagra do Mbappé, przejąłem piłkę, ale oczywiście po przejęciu zaraz ją straciłem. Na szczęście, na szczęście się spodziewałem, bo to jest P S i, i udało mi się ustawić jakoś tak, że, żeby tą piłkę znowu przejąć. Tu zagrałem głupio, tu Nieświec mnie przeczytał jak dzieciaka. Ehm, widzicie, dużo, dużo gry w środku pola. W takich meczach yy, każdy błąd to może być bramka. Tutaj widzicie, Nieświec ładnie, ładnie zagrał. Ładnie zagrał po ziemi. Wyściszę, żeby nie było czasem przypadkiem pogłosu później. Yy, dośrodkowania po ziemi, wiadomo jak to się kończy. No tutaj udało mi się już wjechać yy, zaraz po rozpoczęciu. Tutaj oczywiście jakieś odbijanki, jak to w tej grze bywa, no bo czemu nie? Yy, no i, i tutaj chciałem zagrać do Salaha i się udało. I chciałem zagrać dokładnie to samo, co... co to, to było zresztą ta zagrywka do Salaha, mówiłem wam już o niej, że zagrywacie do tyłu i czekacie, aż ten wasz zawodnik zbiegnie i mu gracie trójkątem. Mówiłem o tym wybieganiu, o, o, o takim sprytnym przetrzymaniu piłki. Warto z tego korzystać. Tutaj w ciemno pobiegłem, wiedziałem, że zagra do Mbappé. W P S osiemnaście to jest moja piłka, w dziewiętnaście to nie jest moja piłka. Piłka przelatuje mi między nogami, no i prawie mamy bramkę, gdyby nie to, że spodziewałem się tego, że zagra L jeden trójkąt. I na Van Dijk'a się przełączyłem i wystarczyło, że zrobiłem lekki ruch w tamtą stronę i Van Dijk już był w innej pozycji. Gdyby Van Dijk stał w miejscu, ja bym się na niego przełączył, na bank bym tej piłki nie złapał, bo wiem jak ta gra działa, uwierzcie mi. Więc to jest bardzo kluczowe, żeby przewidywać to, co przeciwnik zrobi. Tutaj akurat y, komputer sam się ustawił, no nie spodziewałem się, że Nieświec tak, nie wiem, czy to, to chyba źle zagrał, po prostu nie tam chciał. Tutaj jakieś zamieszanie. Y, ja oczywiście próbuję tutaj przecinać cały czas te podania. O, proszę bardzo. Y, ja, jak już ładuje się pasek u przeciwnika, to y, ja robię tak. Y, u mnie system obrony działa tak, bo ja wam mówię, że to polega na przewidywaniu, ale przewidywanie jest spowodowane tym, że ja swoim ruchem obrońców poniekąd y, daję sugestię mojemu przeciwnikowi, gdzie on powinien zagrać. Wiecie o co chodzi? Że na przykład jestem przełączony na obrońcę i mam obok siebie gościa. Ja się od tego gościa odsuwam y, z takim, w ten sposób, że daję sugestię mu, że ten gość nagle jest sam, wiecie o co chodzi.
I wtedy mój przeciwnik tam zagrywa, jak ja widzę, że pasek się ładuje, szybko się tym obrońcą wracam. Wiecie, to jest taki drobny ruch tylko na dół, czy do góry, tym obrońcą, żeby, że niby zostawiam tam tego napastnika samego i momentalnie do niego wracam, kiedy widzę, że pasek jest ładowany i jest moja piła. Bardzo często, czyli bardzo często ja wymuszam na moim przeciwniku, znaczy wymuszam, daję mu sugestię, gdzie on powinien zagrać, żeby tylko zaraz tam wrócić i tą piłkę przejąć. Bardzo skuteczna metoda, ale wymaga, e, uwierzcie mi, że, że ja do tego nie doszedłem z dnia na dzień, to trzeba po prostu, no, no, trzeba, trzeba to nabyć, po prostu taki odruch mieć. E, tak samo, o, to była dobra sytuacja, e, o której teraz, e, o tym sposobie, o którym wam mówiłem. Patrzcie teraz. Widzicie? Robertson podszedł do tego gościa, bo nacisnąłem kwadrat, żeby komputer go zaatakował. A momentalnie, <laughs> ha, ja wam pokazuję, kurde, ręką na telewizorze, momentalnie Matip, prze-, Matipem przesuwam się już w to miejsce, gdzie ten gość podaje piłkę, bo ja wiem, że on zagra one two. I w momencie, gdy, y, Michał myśli, że, czy mój przeciwnik ktokolwiek, no w tym przypadku Nieświec, myśli, że ja tym obrońcą już wyszedłem i one two tutaj jest proste, bo, bo wiadomo, że ten przeciwnik zostanie w blokach, to ja, e, znaczy ten przeciwnik, ten obrońca, to ja wtedy się przesuwam Matipem w to miejsce, widzicie? Patrzcie, on zagrywa, o, ja już tu Matipem stałem. To jest to, o czym ja mówię, że ja kwadratem poszedłem tym obrońcą specjalnie, żeby dać mu sugestię, że jest szansa tam coś zagrać, a w tym czasie drugim obrońcą przesunąłem się w to miejsce. Ja wiem, że to może brzmieć skomplikowanie, ale uwierzcie mi, że na boisku, yy, da się to, da się, da się to wypraktykować. Oczywiście, to jest yy, trochę ryzyko, nie? Bo jeżeli, jeżeli źle się ustawicie, jeżeli pozwolicie przeciwnikowi tak wejść yy, bez żadnej asekuracji, po prostu dacie mu sugestię i nie zaasekurujecie tego, to on sobie wejdzie jak w masło w wasze pole karne, nie? No, tutaj Nieświec też już wiedział, że, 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 że tam zagram, to się Umtitim ustawił. No tutaj Kante mi wydziobał. No i jest jeden zero do Francji, do przerwy. Pogbą mnie skarcił. No i widzicie, to dwa strzały, jeden. To, to tak wygląda gra, tak wygląda gra na, z trudnymi zawodnikami. Yy, bo też wrzucam ten odcinek, bo wiem, że na dywizjach yy, troszkę narzekacie, że się nie skupiam na tym, jak gram i że, że jeszcze chcielibyście zobaczyć, jak gram. Jak gram już na wysokim poziomie, no to to, to już te mecze zahaczają o to. To nie jest jeszcze, bo ja i Nieświec nie gramy też nie wiadomo na jakiej spinie, ale jednak, jednak jest ta rywalizacja. Tutaj chciałem zagrać do Firmino, ale taką, taką cwaną piłę, ale się nie dało, bo dziad wiedział, że tam będę grał. O! Kolejny fragment, bo ja wam chcę pokazać przy okazji, to jest taki pseudoporadnik obronny teraz. Chcę wam pokazać, jak to działa. Patrzcie, co ja robię Wijnaldumem. Widzieliście? Ja pobiegłem nim tam do góry i momentalnie w połowie drogi zawracam do Pogby, bo już wiem, że tam zagra.
I w tym samym czasie Fabinho podbiegł do gościa. Wiecie czemu? Bo nacisnąłem kwadrat. A dlaczego nacisnąłem kwadrat? Bo widzę, że Fabinho nadbiega z strony, gdzie jest Kante, czyli on tym swoim zawodnikiem do Kante nie poda, bo stamtąd biegnie Fabinho, czyli nie może tam zagrać. Jedyną jego opcją jest zagranie do Pogby albo do gościa do tyłu, ale zazwyczaj ludzie nie grają do tyłu, więc ja się ustawiam przy Pogbie, a w tym czasie wymuszam na nim jakby czas, że Fabinho do niego biegnie. On musi szybko zdecydować. Wiecie, jak się szybko decyduje, to się często to robi źle. I dlatego ja tą piłkę przejmuję tutaj, widzicie? Będą jeszcze takie sytuacje, to wam pokażę. Tak chciałem one tu zagrać, ale uwaga, Nieświec zrobił to samo, proszę bardzo. Widzicie, gdzie on biegnie yy, Nzonzim? Biegnie niby do Mane, ale on wie, że ja zaraz odegram tą piłkę. Patrzcie, widzicie? Jak się ustawił? Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żeby dawać poniekąd sugestie, ale to tak naprawdę polega na tym, że wasz przeciwnik atakując realizuje wasz plan obronny. Tak to działa. Tak to działa. Oczywiście pomijając wszystkie jakieś odbitki, jakieś takie bzdury, bo w tej grze to jest nagminne, to, to przed tym nie da się obronić. O właśnie, takie rzeczy nie da się przed tym obronić. O widzicie, no i tu prawie wyszedłem z, trzem, z trzema na jednego, gdyby, gdyby się udało. No tutaj akurat y, zrobił błąd z tym podaniem nieświecono i ja wiedziałem, że on się ruszy bramkarzem, dlatego tylko, tylko zrobiłem taki ruch na dół, że niby chcę strzelać po krótkim, znaczy po... No tak, to po krótkim i, i walnąłem od razu po długim, bo wiedziałem, że, że się przesunie bramkarzem. Się nawet nie wahałem. Poza tym w FIFA idzie to wyćwiczyć, serio, tam wszyscy się przestawiają bramkarzami, więc tam idzie wyćwiczyć coś takiego, żeby nie ładować oczywistych piłek. No i zaraz potem udaje mi się wyprowadzić kolejną kontrę, gdzie strzelam. No tutaj Loris to co odwalił, to nie mam pytań. Yy, miał to na ręce i sobie wbił sam do bramki, ale to w tej grze jest norma, yy, jeśli chodzi o takie rzeczy właśnie, że jak się strzeli, jak się strzeli w ten sposób, że bramkarz jest daleko od bramki i wraca w stronę bramki, to on często sobie sam to wbija. Tak to działa. No, no jest to ryzyko, że się przełączasz na bramkarza też, nie? No i tutaj pomału się już zacząłem wchodzić na te wyższe obroty. Znaczy wiadomo, że to jak się strzela bramki, to się zaczyna napędzać, gra też czasami zaczyna pomagać, różnie z tym bywa. Tutaj, proszę bardzo. Mogłem stracić bramkę, ale widzicie, o tym ryzyku mówiłem. Ja tutaj specjalnie odsunąłem się od Griezmanna i Nieświec już mógł mu wcześniej zagrać. Ale zagrał przez górne. Odwróciłem się po to, żeby zaraz wrócić Matipem, widzicie? I to powinna być moja piłka w tym momencie. Ale Matip się zakopał, no i, no, no i, no i niestety, nie? Ale o to chodzi w tej grze. O to chodzi w tej grze. Obronnej oczywiście. A w ataku to chodzi o to, że jak widzicie, że wasz przeciwnik jest taki cwany, tak jak ja cwaniakuję, to musicie grać całkowicie nieschematycznie. Nie łapać się na te proste zagrania. Tylko dalej kombinować.
Okej. Nic specjalnego na razie nie dzieje, dlatego się nie odzywam. O mój Boże, no to welcome to P S dziewiętnaście. To i czajcie, i, i, i przez takie rzeczy się bramki traci w tej grze, to, to jest najlepsze. No tutaj wiedziałem, że on pójdzie tym obrońcą do przodu. No i wykorzystałem to, tutaj się nie wahałem, Salah był w formie, więc po prostu jak miałem okazję, to, to strzelałem. Też myślałem, że on się bramkarzem przestawi i dlatego po krótkim, bez wahania najmniejszego. No tutaj jeszcze jakieś zmiany, to to przewinę, bo to jest nieistotne. No i mamy już końcówkę meczu, jest trzy jeden. Udało mi się, znaczy nie końcówkę, w sumie siedemdziesiątą minutę dopiero. No i tutaj na przykład z, z, z czego wynikła ta bramka? To był mój błąd, znaczy mój błąd. To było ryzyko. Patrzcie, ja tutaj Fabinho byłem pewny, że tą piłę już zgarnę. Ale niestety się nie udało. I, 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 i obrona się tak przesunęła, że, że Mbappe został sam, nie zdążyłem zareagować. E, no po prostu, po prostu zaryzykowałem i, i nie zdążyłem tym Fabinho. Czasem się tak zdarza. Oczywiście to też był kick-off, dlatego ta obrona mogła się zachować strasznie dziwnie, nie? No bo ten Mbappe został tam sam bez powodu. E, więc jeszcze Nieświec wrócił do tego spotkania. Ale miał Oliviera Giroud, więc wiecie, jeszcze nie wszystko stracone. O, tutaj na przykład nie wiedzieć, czemu jego zawodnik nie przejął tej piłki. Było dziwne. No ja próbowałem, wiadomo, swojego. Tutaj oczywiście zamarkowałem, że się będę wracał i próbowałem wcisnąć jeszcze gdzieś tą piłę, ale, ale się cwaniaki. Już zauważyłem, że ciutkę trudniej jest te podania, przynajmniej w, w tych meczach naszych teraz było trudniej. No tutaj się udało mi ładnie zagrać, no i, no i Salahem poleciałem już do końca. Nie wahałem się w ogóle. Podejrzewałem, że, że on to wykończy. Po ziemi uderzyłem, czyli lekko po prostu kwadrat nacisnąłem, bo, bo często jak jest się blisko bramkarza, warto po ziemi strzelać. To, to, to wam mówię z doświadczenia. No i zauważyłem, że, bo jakiś nowy patch wszedł, że no nie wiem, na razie widzieliście tylko ten pierwszy strzał Pogby, to, to tak naprawdę to podanie doszło, nie? I to i tak było takie podanie po prostu wycofujące, ale takie chamskie jak ja zawsze wciskałem, jakoś na razie nie chciały wchodzić i później w meczach od razu wam powiem, że też, też raczej to nie działało, więc, więc to jest interesujące. Kolejna sytuacja. A nie, dobra. Wydawało mi się, wydawało mi się coś, ale dobra, nie, nie, nie. Tutaj po prostu był błąd, błąd jego zawodnika, nie wiem czemu tak źle tą piłkę zagrał. E, tutaj wiadomo, tak, Janek i jego triki. Tutaj fajne podanie wymyśliłem sobie. E, gdyby troszkę Mane się lepiej ustawił, to myślę, że to by była ładna brama. O, i tutaj patrzcie, ale to jest typowa moja zagrywka. Gość y, wybija, y, Michał wy, wybija tutaj piłkę bramkarzem.
Do Mbappe. No i co on z tą piłką może zrobić? dziewięćdziesiąt procent ludzi tej piłki nie przyjmie, jeżeli widzi, że wasz przeciwnik, czyli ja jako obrońca, nadbiega, żeby tą piłkę przegłówkować. Dlatego szuka kogoś, do kogo może zagrać główkę. Główkę może zagrać w tym przypadku tylko do Fekira i do Kante, bo do, do Girouda główka nie doleci, yy, bo Mbappe nie ma betonowego czoła, a tam jest Fabinho po drodze. Dlatego ja już w ciemno biegnę w miejsce, gdzie jest Fekir, patrzcie. Ale najpierw, zauważcie, jak ja się Matipem ruszam. Najpierw biegnę troszkę w stronę Mbappe i nagle odbijam na końcu do Fekira. O, mówię wam, to jest człowiek, to jest człowiek, człowieku. To jest wyższa dwieście I Q, proszę państwa. <laughs> Ja, mentalne zagrywki tutaj są. Psychologia na najwyższym poziomie. No tutaj wiadomo, już mi się triki uaktywniły i poszła z tego kontra. Yy, tu w ogóle Hugo Trollis się uaktywnił. Nie wiem, czemu on tego nie złapał, ale udało się ładną bramkę strzelić. <laughs> Naprawdę, nie mam pojęcia. Ja już tak bramkarz wybiegł, mówię, tam jest ten Salah, spróbuję mu jakoś zagrać i, i nie wiem, czemu po prostu Loris tego nie złapał. Dziwne. Ale, ale i prze, przez to, przez to udało mi się do pustej bramy to wsadzić. No już było pięć dwa, końcówka meczu, no to, to tutaj już na powrót nie było szansy. Ja jeszcze tu miałem szansę, tu Nieświec mnie złapał na spalonym, ale miał, kurczę, farta, bo się tego spodziewałem, tylko nie zdążyłem zagrać. Widzieliście zresztą, że, że planowałem takie zagranie, tylko po prostu ciutkę za późno i mnie złapał na tym spalonym łobuz. Ja też tak czasem gram. To jest ryzykowne zagranie, ale, ale widzicie, że przynosi efekty też. Wszystko jest na ryzyku pełnym. No tu gdzieś sobie na radarze wyhaczyłem, bo nasza gra się po, polega na środku pola, dlatego że my, przynajmniej ja, jak na przykład mam piłkę w środku zawodnikiem, to ja się nim ruszam i patrzę jednocześnie, znaczy jednocześnie, no cały czas zerkam na radar i na górę, bo na radarze widać doskonale, jak poza tym, tą ramą ekranu, gdzie nie widzimy wszystkich zawodników, wasz przeciwnik się obrońcami ustawia, czy on wybiega przed kogoś, czy nie, czy tam jest sens zagrywać. Dlatego to jest tutaj wszystko i w ogóle. No dobra, to, to, to jest na razie tutaj, żebyście nie widzieli żadnych tych, żadnych spoilerów, mi tam nie patrzeć, chyba że chcecie, no to sobie zobaczcie, jakie były wyniki kolejne, ale to chyba nie ma sensu, nie? No i widzimy się już w kolejnych, kolejnych materiałach. Myślę, że w przyszłym tygodniu przeanalizujemy sobie kolejne spotkania, a czy ostatnie to już się okaże, jeśli mnie jeszcze załatwi, czy ja już wygram to drugie spotkanie. Mam nadzieję, że wam się podoba taka analiza, jednak wiecie, no to jest mistrz Polski, nie? Eee, obecny. Także, także poziom prezentuje solidny. Trzymajcie się. Hej, hej.